Dzień dobry moi drodzy, bonjour! Krzysiek z tej strony na kanale Lazurower i zapraszam Was na odcinek o różnorodności Lazurowego Wybrzeża. Pokażę Wam, dlaczego warto odwiedzić ten region, co on tak naprawdę oferuje, ile jest możliwości, aktywności i miejsc do zobaczenia na tym skrawku ziemi położonym na pograniczu włosko-francuskim i co tak naprawdę wyróżnia to miejsce od innych europejskich, a może i światowych destynacji, czyniąc je naprawdę wartym odwiedzenia. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to macie ku temu wspaniałą okazję w roku 2024, a ci, którzy już tu byli, powinni tu być zapewne raz drugi i trzeci, ponieważ właśnie to, o czym będę mówił, powoduje, że jedna wizyta tutaj, przeważnie kilkudniowa, bo tyle one trwają, nie wystarcza na poznanie chociażby takiego ułamka wspaniałości, jaki to miejsce oferuje. Pojedziemy sobie dzisiaj w dwa super miejsca, będące idealną sceną do tego typu nagrania. Pierwsze miejsce będzie za chwilkę i może się już niektórzy domyślają, cóż to takiego będzie, a zapowiedzią tej różnorodności, o której będę mówił, niech będzie ten widok, który mam za plecami, a wy macie przed oczami. Patrzcie, zaśnieżone Alpy, jest, przypomnę, końcówka stycznia 2024 roku, a po drugiej stronie Morze Śródziemne. I to nas kieruje do ważnego pytania, a właściwie stwierdzenia, na które wpadłem wczoraj podczas przejażdżki rowerowej, które może być takim mottem tego nagrania. Czy Nicea leży w Alpach? Myślę, że tak. Mam nadzieję, że będziecie mogli to sobie trochę wyobrazić i unaocznić dzięki temu nagraniu. No dobrze, chodźmy sobie na pierwszy punkt widokowy, który posłuży nam za udowodnienie mojej tezy, że Nicea leży w Alpach oraz że Bonjour jest to jedno z najbardziej różnorodnych miejsc na Ziemi. Za wytyczną, za taki punkt odniesienia przyjmijmy sobie, powiedzmy, że 100 km od Nicei, taki promień, jak sobie zatyczymy, wytyczymy, taki okrąg, jakbyśmy wytyczyli 100-kilometrowy o promieniu 100 km od Nicei, co przyznacie nie jest jakimś dużym obszarem. Można to pokonać samochodem, autobusem, pociągiem, rowerem też, a jakże. To naprawdę Lazurowe Wybrzeże, zobaczcie, ile oferuje. Na wschodzie, co zaraz będzie widać, macie Włochy. Do Włoch, do granicy włoskiej z Nicei jest kilometrów jakieś 35, coś takiego. Jest graniczne miasto Menton. Możecie więc pojechać pociągiem tym nadmorskim do Włoch na pizzę i na kawę, na espresso i na latte oryginalne do Włoch. Możecie na widoczne za mną przed chwilą góry zarówno je eksplorować pieszo, rowerowo, jak i zimowo w okresie od października, czy tam listopada do marca, do kwietnia. Macie mnóstwo miasteczek, macie teraz, jak będziemy wracać już do Francji, macie oczywiście Miasteczko Menton. Po drodze macie jeszcze różne miasteczka średniowieczne, jak Saint-Agnès w górze, jak Gorbio, których jest tutaj mnóstwo. To są miasteczka wszystko mniej więcej XIII-XIV wieczne, pełne wspaniałych perełek architektury, klimatycznych. Macie oczywiście całą nadmorską część. Macie przede wszystkim możliwość bycia w trzech krajach w jednym miejscu, bo będąc we Francji i odwiedzając wspomniane przeze mnie Włochy, macie okazję zobaczyć też to, czyli Monako, Księstwo Monako. Ja jestem, jak już się może domyślacie, na Tête de Chien, na głowie psa, z której to widać zarówno na wschód właśnie Włochy. Tam na końcu, jakbyście sobie popatrzyli, to te cypelki na końcu to już są Włochy. Wcześniej jest cypelek, no Menton dzisiaj widać trochę za mgiełką. To wszystko, te całe zabudowania, to jest Monako. Przepięknie widoczne z tego miejsca. A przypomnę, cały czas jesteśmy we Francji, to już jest kolejna oznaka tej różnorodności. A z tego miejsca, z głowy psa, widać też doskonale widoki na zachód. Dzisiaj jest taka mgiełka troszkę, dlatego nie zobaczymy sobie gór l'Esterel, ale zobaczymy Cap Ferrat, zobaczymy, no ja widzę lotnisko nicejskie tam w oddali. Także mnóstwo, zobaczcie, jaki to jest w ogóle rzeźba terenu. Tu jest po drodze jeszcze między tą głową psa, która jest przy, to jest Tête de chien, głowa psa, przy La Turbie, jest Eze Village, ja widzę stąd Eze Village, nie wiem, czy na tym zoomie będzie widać, ale to jest tam, gdzie jest ten Jardin Botanique. Zobaczcie, jaka wspaniała rzeźba terenu. Macie tutaj góry w jednym miejscu, Morze Śródziemne i to nie są byle jakie góry. Jest trzytysięcznik, Col de la Bonette, to 120 km samochodem od brzegu Morza Śródziemnego jest góra na 3000 metrów prawie że. Druga najwyżej położona droga asfaltowa w Europie. Macie Cannes znane z filmów. Macie spokojniejsze miejsca jak Antibes, gdzie jest piękne stare miasto. Macie możliwość zobaczenia mnóstwa ekskluzywnych samochodów, zarówno tych nowoczesnych w Monako, jak i tych starszych trochę. Odbywa się tutaj właśnie w ten weekend na przykład Rajd Monte Carlo, odbywa się w maju festiwal filmowy. W maju również odbywa się w widocznym za mną Monako oczywiście wyścig Formuły 1. No mnóstwo, mnóstwo jest tej atrakcji. Możecie też popłynąć na przykład promem, barką do słynnego Saint-Tropez. Jak zostajecie tutaj na dłużej, to możecie wziąć prom, barkę i pojechać sobie popłynąć na Korsykę. Cóż tutaj jeszcze można? No możecie eksplorować Kanion Verdon na przykład, to jest 120-130 km od Nicei. Ja oczywiście robię tam liczne wycieczki, już zapisy na 2024 ruszyły, pierwsze terminy już są. No naprawdę jest tutaj tyle atrakcji do robienia, mnóstwo naprawdę odjazd rowerem, po spacery, po kąpiele morskie, po pływanie różnymi motorówkami. No nie wiem, czy istnieje na na świecie. No na świecie może istnieje. Tutaj dajcie mi trochę w odpowiedziach jakieś sugestie, bo ja niestety nie opuściłem jeszcze nigdy kontynentu europejskiego. Mam zamiar w mojej drugiej części życia, która właśnie się zaczyna, ponadrabiać sobie to wszystko, ale tutaj jest tyle możliwości. Możecie sobie pojechać tam na wschodniej stronie, możecie pojechać sobie do Grasse perfumiarskiego, możecie pojechać do wioski Gourdon również perfumiarskiej, jednej z najwyżej położonych wiosek takich nadmorskich w całej Francji. No po prostu możliwości i różnorodności takiej kulturalno-krajobrazowo, językowo-aktywnościowej jest tutaj na Lazurowym naprawdę strasznie, strasznie dużo, strasznie w pozytywnym tego słowa znaczeniu, także naprawdę każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. I miłośnik sztuki, i miłośnik kultury, i miłośnik muzyki, i miłośnik sportu, i miłośnik spacerów, i miłośnik wspaniałej kuchni. Przecież zobaczcie, jak to jest wspaniała kuchnia, głównie taka bardziej włoska niż francuska. Ta słynna francuska, jakieś ślimaki i żabie łódka, to nie do końca tutaj. Oczywiście kupicie, ale to jest taki lepik tylko na turystów. Natomiast no, samo to, że właśnie Alpy i ten jęzor Alp nadmorskich wchodzący tutaj do morza powoduje, że naprawdę możliwości spędzania aktywnego czasu jest tutaj bez liku. Dobrze, ja mógłbym tak bez końca się rozprawiać. Jedziemy na drugą miejscówkę. Mam nadzieję, że zaostrzyłem Wam apetyty na wizytę na Lazurowym Wybrzeżu już w tym roku. No dobrze, moi mili Państwo, za plecami mamy Chateau de Roquebrune Cap Martin, że tak sobie pozwolę z francuskiego zaakcentować. To jest super miejscówka. Roquebrune Cap Martin to jest miasteczko położone między Monako, trochę ponad Monako, a trochę między Monako a Menton. Tu jest chateau, czyli właśnie zamek Roquebrune. Twierdza z X wieku, która początkowo była więzieniem, później oczywiście siedzibą arystokratycznych różnych rodów. Piękna rzeźba, w ogóle no to jest przykład, zobaczcie, jak piękną architekturę taką średniowieczną można tutaj podziwiać. A tuż tak jakby za plecami mamy architekturę nowożytną. I to jest właśnie magia Lazurowego, że tutaj dobrobyt spotyka się z historią. Jest naprawdę mnóstwo, mnóstwo rzeczy do roboty. Ja już sobie tutaj przemyślałem podczas jazdy, bo tam Tête de Chien jest przed nami. Jakaś na rowerku to było ja wiem, z 10 minut zjazdu, bardzo fajnego zjazdu w dół. Co by tu wam jeszcze powiedzieć, ale myślę, że obraz mówi sam za siebie. Zobaczcie w ogóle, jaki tam jest super takie gniazdo, tarasik do podziwiania w ogóle tego widoku. Tam jeszcze nie byłem, no bo nie powiem szczerze, nie zwiedzałem jeszcze Roquebrune na piechotę. Bardzo chętnie zabiorę tutaj kogoś z Was na wycieczkę i razem sobie zwiedzimy. Słuchajcie, no i tutaj pozostaje pytanie, cały czas możemy nawiązać, trochę w tym materiale chciałem nawiązać do zagadnienia pod tytułem, czy Lazurowe jest drogie. Ja poświęcę temu osobny odcinek, bo to jest zagadnienie, na które chciałbym się wypowiedzieć trochę dłużej, ale zobaczcie, że składnikiem ceny Nie jest tylko ta cyferka, nie są tylko te cyferki, to jest po prostu cała ta otoczka i to wszystko, co dostajemy w tej cenie. To jest akurat, tu mam na myśli też życie tak na stałe już na Lazurowym, że płacimy, i tu jest właśnie haczyk, bo nie płacimy więcej się okazuje, dopóki nie chcecie kupić tutaj nieruchomości, chociaż ceny nieruchomości takich mieszkań zwykłych zbliżają się powoli do cen, a raczej warszawskie <laughs> ceny zbliżają się do lazurowych. Nie o tym ten odcinek. Słuchajcie, jak jesteście tutaj turystycznie, to zobaczcie, jest to trochę droższe niż Hiszpania. Jest to trochę droższe może niż Chorwacja, która podobno teraz jest już droga po wprowadzeniu euro. Nie wiem, nie byłem. Natomiast zobaczcie, jak tu jest różnorodnie, jak to jest wspaniale, jaka to jest wspaniała roślinność. Spotyka się klimat tropikalny z kontynentalnym. Są palmy sąsiadujące praktycznie z sosnami. I to jest wszystko tutaj naturalne. No, Hiszpania jest bardziej wysuszona. Hiszpania też kulturowo jest trochę uboższa. No, takie mam zdanie. Oczywiście oni mają inną kulturę trochę, ale tu jest ta taka wysublimowana kultura, ale z drugiej strony nie ma też takiego nadęcia, bo ja staram się swoimi materiałami zdjąć trochę z tego lazurowego taką, brakuje mi teraz słowa, podniosą taką atmosferę. Zaraz sobie przypomnę, co chciałem powiedzieć, że tutaj normalnie możecie przyjechać, nie potrzeba na to jakiegoś miliona złotych. Każdy spędzi tu czas po swojemu. Jedni będą się napawać właśnie luksusem i życiem na tym najwyższym poziomie i obcowaniem z produktami high quality i wszystkim tym, co stworzył człowiek i jest piękne i wyjątkowe, a drudzy mogą się po prostu napawać wszystkim tym, co stworzyła natura, bo to jest właśnie coś, co bardzo lubię powtarzać, że Lazurowe Wybrzeże to jest moim zdaniem taki idealny mariaż tego, co stworzyła natura najlepszego i tego, co najlepsze stworzył człowiek. I to wszystko bardzo ładnie tutaj funkcjonuje, tworzy po prostu bardzo ładną, spójną, kolorową całość. Jak widać pod koniec stycznia też. Ja jestem ubrany no prawie, że jak na lato. Oczywiście wyczekałem ze swoim startem troszkę. Natomiast no zobaczcie, no tu jest mnogość tych wszystkich rzeczy, które możecie tutaj robić i miejsc, które możecie odwiedzić. Wydaje mi się, że powoduje to, że tą cenę można sobie rozłożyć na takie czynniki pozwalające ją po prostu lepiej zrozumieć. Zgadzam się, że przybycie tutaj w szczycie sezonu wakacyjnego, czyli w lipiec, sierpień, czerwiec, lipiec, sierpień, faktycznie same bilety na samolot i same noclegi będą bardzo drogie, ponieważ tutaj właśnie a propos różnorodności dzieje się też bardzo dużo imprez poza wspomnianymi tam Grand Prix Monaco i festiwalem filmowym, różne imprezy sportowe. No w tym roku jest na przykład finish Tour de France, są Igrzyska Olimpijskie. I wtedy na przykład jak są takie imprezy, to ceny automatycznie noclegów idą w górę i ceny lotów zapewne też. Ale jak wycelujecie w Lazurowe na przykład w kwietniu albo w maju, nie w Cannes, bo w Cannes będzie drożej i w Monako będzie drogo, Albo na przykład w najlepszym moim i nie tylko moim zdaniem miesiącu na odwiedzenie Lazurowego, czyli we wrześniu. Wtedy, czy w październiku, który jest też super, bo morze jest wciąż ciepłe, pogoda jest super, 20-25 stopni, a już jest pusto i tanio, to naprawdę można te wszystkie wspaniałości sobie pozwiedzać po rozsądnej cenie. No i ja po ostatniej wizycie w Polsce stwierdzam niestety z ubolewaniem, że ceny, na przykład sklepowe ceny, są już dokładnie takie same jak w Warszawie. Oczywiście tutaj im bliżej morza, tym czasami zapłacicie za niektóre rzeczy więcej. Tak samo jest nad polskim morzem. Odleciałem trochę od tematu odcinka i robi się on trochę za długi. Jest tu wspaniale, jest tu naprawdę co robić, jest bezpiecznie wbrew krążącej obiegowej opinii. Pamiętajcie, że dopóki jesteśmy tutaj na Lazurowym blisko Monako i w miejscu, gdzie swoje wille mają wszyscy najbogatsi ludzie świata, to tu po prostu będzie bezpiecznie. Zdarzają się drobne jakieś incydenty, takie, które zdarzają się w każdym turystycznym miejscu. Trzeba pilnować swojego mienia, rozglądać się, być czujnym. Znaczy nie rozglądać się oczywiście cały czas, być po prostu czujnym. Odlatuję od tego odcinka. Różnorodność krajobrazowa, architektoniczna, kulturowa, kulinarna, sportowa. Naprawdę mnóstwo, mnóstwo rzeczy, które można tutaj na Lazurowym robić. Polecam z całego serca wizytę, polecam siebie jako przewodnika po tych wszystkich atrakcjach. Ja dopasuję do Was naprawdę wycieczkę. Zawsze wybadam, co Wy tak naprawdę lubicie, co Was kręci, co Was podnieca, co lubicie robić i dostosujemy, doszyjemy do Was program Waszej wizyty na Lazurowym Wybrzeżu, która nastąpi, mam nadzieję, już niebawem. Tymczasem ja zawijam się w stronę słońca, wracam do siebie na zachód. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i do zobaczenia na Lazurowym Wybrzeżu. Zapraszam do sekcji komentarzy. Chętnie odpowiem na Wasze pytania. A bientôt, bisous, bisous, ciao, ciao.